Halo, halo, z tej strony Beata, to mój kanał ZielonoZakręcona. Dzisiaj zapraszam Was na króciutki e, filmik z serii <laughs> Początek z hydroponiką. Mam przygotowaną małpkę, mam przygotowany keramzyt wymoczony przez dwadzieścia cztery, ponad dwadzieścia cztery godziny. Mam doniczki, mam średni zapał, bo zobaczycie zaraz po korzeniach, dlaczego tak uważam. No jednak mimo wszystko życzcie mi powodzenia, może, <laughs> może jednak się uda. Zapraszam na króciutki odcinek. No, zmieniliśmy sobie ustawienia i teraz tak, ja dzisiaj wyjątkowo nie na czarno. Yy, mamy tak, doniczkę, tą z tym wkładem. Yy, mamy, o, cała nam zasłoni. Mamy tutaj korzonki tej yy, monsterki. Yy, ja już tak wymoczyłam je, ona się moczy drugi dzień. Ja je yy, szczotką potraktowałam, ja je przesusza-, przesuszyłam, wycierałam papierem, robiłam wszystko, co mogłam, a ten osad tutaj został. Widzicie to? Nie wiem, nie wiem, czy to, czy to źle wróży. Korzonki wyglądają w tej doniczce tak, ale to hydroponika to tu aż takiego wielkiego znaczenia nie ma. Keramzyt tutaj, on ma taką dość grubą frakcję. No ale nic nie zrobimy, trzeba go trochę nasypać. To jest keramzyt, y, hydroponiczny, y, z sklepu, mm, Zielony Parapet, jak się nie mylę. Więc ja sobie sypię. Powiem Wam szczerze, ta roślinka kosztowała mnie dwanaście złotych, więc tak możemy spróbować, czy to będzie... Ojej, ja jestem zestresowana. Wiecie, na razie jak ją dzisiaj podleję tylko wodą, to się tak nie boję. Ale jak będę musiała dać pożywkę, będę musiała ją skomponować. Yy, mam nawóz z tego Emerald Harvest i on jest także do hydroponiki. Nie zamierzam innego kupować. Dobrze, roślinka jest przysypana. Jak to szybciutko idzie. Ja tutaj, o, troszeczkę, o, troszeczkę ją. Tu jeden korzonek wychodzi.
Ale już więcej nie zrobię. No i nie wzięłam sobie wody, więc musimy chwilę poczekać. No to mam wodę, nie, <laughs> nie lokujemy marki i będziemy lać. <laughs> O, jak ja się boję. Podleję ją tak po całej. Ile tutaj tego nalałam? Prawie połowa. Czy ten wskaźnik mi się rusza? O, ja tego tutaj... O, jest. Czekajcie, niech zobaczę. Tak jak podniosę na maksa dałam. Trochę za dużo. Zdecydowanie za dużo. Na maksa to trochę za dużo. Więc troszeczkę odlejemy. I sprawdzimy teraz. No trochę mniej niż optymalnie. Ale to najwyżej dołożymy za jakiś czas. No, dynczkę sobie zamoczyłam, ale no jest. Tak jak powiedziałam, będzie krótko. <laughs> I mamy to. Za jakieś dwa tygodnie troszeczkę pożywki dostaniesz. Więc małpko, teraz gdzie ja Cię postawię w tej hydro? Z pewnością nie trafi na parapet, moi drodzy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Ja w planach mam ją dać zamiar na szafę. Tam wysoko, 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 bo my jesteśmy, widzicie, na komodzie. I zobaczymy. No to życzcie mi powodzenia. Mój debiut za mną, hydroponiczny debiut. Ym, tylko nie wiem, czy te korzonki wytrzymają. Ja też planuję, jak ją podleję, dać jej kannazymu troszeczkę. Tych enzymów, które ewentualnie te korzenie rozłożą, które no, będą tego wymagały. Zobaczymy, czy to jest dobry pomysł. Bo nie wiem. <laughs> Serdecznie Was pozdrawiam i wszystkiego dobrego. Niech Wam się na zielono świat urządza, bo w końcu mamy prawie wiosnę. Pa!